Jeśli planujesz podróż do Rio de Janeiro, Pão de Açúcar, czyli głowa cukru, koniecznie musi znaleźć się na Twojej liście. To jedna z najbardziej ikonicznych atrakcji w Brazylii, z której podziwiać można spektakularny widok na miasto, Zatokę Guanabara i plażę Copacabana. Na szczyt wjedziesz słynną kolejką linową, tak zwanym bondinho, która kursuje w dwóch etapach. Najpierw na Morro da Urca, a potem dalej aż na samą górę. Bilety kosztują obecnie około dwieście reali, można je kupić na miejscu albo przez internet. My zdecydowaliśmy się na spontaniczny wypad, bo pogoda w Rio bywa kapryśna, więc warto złapać słoneczny dzień, żeby spokojnie nacieszyć się widokami. Historia kolejki sięga tysiąc dziewięćset dwunastego roku i fun fact, była to jedna z pierwszych kolejek linowych na świecie. Dziś jest w pełni zmodernizowana i bezpieczna, a sama przejażdżka to już atrakcja sama w sobie. Zarówno na Morro da Urca, jak i na samym szczycie znajdziesz sklepy z pamiątkami, kawiarnie i restauracje z niesamowitym widokiem. Polecam wybrać się tu albo wcześnie rano, albo trochę później i wtedy zostać też na zachód słońca. Światło jest wtedy magiczne, a widoki naprawdę zapierają dech w piersiach. Ta wycieczka to jak dla mnie jedno z najpiękniejszych wspomnień z Rio i gorąco ją polecam. A jeśli szukasz więcej podróżniczych tipów z Brazylii, to koniecznie zaobserwuj mój profil.